Witam Państwa bardzo serdecznie z Ogrodu Marzeń. U nas dzień pochmurny, trochę deszczowy, ale wrzesień mamy naprawdę bardzo sprzyjający, bardzo ciepły. Dawno nie było takiego września. Był nie tylko słoneczny, ale i też bardzo ciepły. I myślę, że pogoda jeszcze taka do nas wróci. Deszcz też jest potrzebny, bo ostatnie dni były właśnie bardzo ciepłe. A ja zapraszam Państwa bardzo serdecznie do ogrodu. Ogród jeszcze kwitnie, chociaż już powoli, powoli przybiera tą jesienną szatę, ale ponieważ jest bardzo ciepło, słonecznie, więc rośliny jeszcze trzymają się dobrze, jeszcze nie odczuwają tej jesieni, a niektóre nawet wydaje im się, że jest to chyba maj czy czerwiec. Zaraz Państwu wszystko pokażę. Hosty jeszcze trzymają się dzielnie, przymrozków u nas nie było, więc rośliny wyglądają ładnie, troszeczkę jest tutaj ciemno, ale poranek taki jest właśnie u nas bardzo ciemny, pochmurny. Przepiękna hutujnia, tułacz pstry, przebarwiona na czerwono, coraz piękniejsza. Jest to naprawdę bardzo śliczna roślina i przydałoby się, aby taka roślina zimozielona rosła w ogrodzie, żeby miała też dużo czerwieni, żeby była taka kolorowa, wyglądałaby po prostu prześlicznie. Hortensje wyglądają bardzo ładnie. Tutaj jest ta podparta hortensja Polar Bear, tutaj jest hortensja Grandiflora. To jest hortensja, którą Państwu wiele razy też przedstawiałam. Ona już zaczęła się przebarwiać na różowo, ale to jeszcze nie jest ten intensywny, piękny różowy kolor. Śliczne są hortensje i podoba mi się ich cecha, nie wszystkie oczywiście, ale niektóre bardzo pięknie się przebarwiają. Jeszcze liście nie widzę, żeby jej żółkły, też są bardzo ładne, zielone. Dalie przepięknie kwitną, prześlicznie. Jest już wrzesień i będzie już ostatni tydzień września, a one wciąż bardzo piękne, zielone, kwiatów mają bardzo dużo. Ja obrywam przekwitłe kwiaty. O, tu jest moja ulubienica, dalia pomponowa o biało-czerwonych kwiatach. One mają tę cechę, że potrafią się na jednym pędzie zmieniać kwiaty. Czyli potrafi być na przykład więcej białego koloru, albo więcej czerwonego, albo czasem pojawi się jakaś plamka, na przykład biała czy plamka czerwona. Uwielbiam je, są naprawdę bardzo takie ciekawe, bardzo piękne. Dalie rosną tutaj wyjątkowo ślicznie, dorodnie i to na podłożu, można powiedzieć, bardziej iglastym.
Bo wyrzucałam tutaj gałązki z drzew iglastych i gdy igły im opadły, gałązki wyzbierałam. Natomiast igły właśnie tutaj zostały i w ten sposób powstała taka ściółka bardziej iglasta, ale daliom to jak najbardziej sprzyja i muszę powiedzieć, że jeszcze nigdy nie miałam tak dorodnych krzewów. I myślę, że na pewno będzie można tutaj podzielić wiosną karpy. Tak to wygląda. Tutaj rośnie bardzo ciekawa bylina, Kirengeshoma dłoniasta, ale bardzo w tym roku zmizerowana. Dlaczego? Dlatego, że jest to roślina wybitnie do cienia, a tutaj już straciła miejsce cieniste. Zrobiło się miejsce słoneczne i będę jednak musiała pomyśleć o tym, aby ją posadowić gdzieś w miejscu cienistym, żeby ona swoje liście miała piękne, dorodne, zielone, a nie takie jasno-żółte, zniszczone. Powinna mieć liście duże, no i te jej bardzo piękne, ciekawe kwiaty. Najpierw są takie kuleczki, później się robią takie jajowate, no i na końcach później są bardzo ładne żółte kwiatuszki. Astry krzaczaste już zaczynają kwitnąć i wyraźnie dają znak, że to już taka jesień. Rudbekia wciąż ma się bardzo pięknie, bardzo tutaj ładnie rośnie, bardzo ładnie kwitnie i rzeczywiście pomysł z tym rzędem był według mnie bardzo dobry. Jeszcze będę musiała ją wiosną podzielić i jeszcze tutaj podosadzać. No i jesień, michunka też już świeci pomarańczowymi balonami, wiem, ekspansywna panna, paskudna, ale ja ją lubię za kwiaty i właśnie za te baloniki. Akurat to jest michunka ogrodowa o niejadalnych nasionkach, ale są michunki, które można sobie kupić i one mają jadalne owoce i można je wykorzystać w kuchni. Z tyłu rabaty liliowcowej z rudbekiami są inne rośliny. Są posadzone rozchodniki i koleus o żółtych liściach. Ten koleus rośnie naprawdę bardzo ładnie w gruncie i on jako jedyny z tych, które tutaj różne odmiany mam, świetnie nadaje się do gruntu i bardzo fajnie wygląda z liśćmi liliowca i bardzo ładnie wygląda też z rozchodnikami. Myślę, że trzeba się będzie zastanowić i w przyszłym roku rzeczywiście tutaj tę rabatę ozdobić od początku do końca, bo rozchodniki są prawie aż tam do jabłonki i właśnie ozdobić tym żółtym, pięknym, ciekawym koleusem. Szkoda, że nie miałam sadzonek, mogłam oczywiście później jeszcze cały czas produkować, Ale jakoś tak te inne prace, inne sprawy zajęły mi głowę, ale myślę, że jest to ładny kontrast zarówno dla liści liliowców, jak i też właśnie dla rozchodników. Alei Różanej róże jeszcze kwitną. Różom też jakby się coś niecoś poprawiło i na razie mają ładne liście i piękne kwiaty, ale to już za późno na poprawę. Trzeba było o tym myśleć wiosną i latem. Liliowce wyraźnie też się poprawiły, ich stan. Ja już tutaj suchych liści nie zrywam, to już nie ma sensu, bo to już naprawdę jest jesień, trzeba się już z tym pogodzić, ale one się wyraźnie jakby zazieleniły. Proszę zobaczyć, niektóre naprawdę są tak zielone jak wiosną. One też jakoś poczuły chyba maj czy czerwiec i zrobiły się tutaj ładne i zielone. Róże, tak jak mówiłam, no kwitną, szaleją. Teraz na potęgę po raz drugi jest ciepło, jest słonecznie, nie ma przymrozków, więc przyroda żyje innym rytmem. Tutaj też bardzo piękne, bardzo piękne i bardzo zdrowe liście. Proszę spojrzeć, ile tych liści jest i o właśnie taką różę mi chodzi. I tak powinna róża według mnie wyglądać. Mają być liście i mają być kwiaty, a nie jakieś takie same badylki. No na łóżkach permakulturowych, proszę Państwa, już coraz bardziej pusto, pusto. Jeszcze tutaj buraki czerwone zostały, jeszcze koper. Koper zostawiłam, bo mam jeszcze cukinię i cukinię też będę kisiła tak jak dawniej ogórki, tak na dwu-, trzydniowe. Szałwia, prześliczna szałwia, na razie do donicy nie przeniosłam, pobrałam tylko młode sadzonki, żeby ukorzenić. A tutaj mak wschodni. I proszę, kibicuję, kibicuję, bardzo kibicuję makowi, żeby zdążył zakwitł. Ale tutaj nie wiem, bo tutaj ma kolejne pąki kwiatostanowe, ale one chyba nie zdążą. No, być może będziemy mieć jesień ciepłą, gdzie nie będzie przymrozków. Może i tak się okazać. Kwitnie też cykoria podróżnik, to jest takie zioło, chwast, które bardzo często rośnie przy drogach, jest malutkie, niziutkie, ale tam, gdzie są pola, gdzie ma sprzyjające warunki, potrafi urosnąć jako roślina tak około półtora metrowa. Nie muszę powiedzieć, że jest też ładną ozdobą w ogrodzie. Ładnie wygląda, długo kwitnie i ja płatki zbieram i wykorzystuję na herbatki zimowe. Suszę. Jest to bardzo dobre zioło, ale o tym muszą Państwo już poszukać u fachowców. Nie jestem fachowcem od zdrowia, więc muszą Państwo gdzie indziej szukać porady. Suchołuski, ulubione kwiaty męża w różnych kolorach.
Prześliczne, mieniące się barwami, bardzo takimi ciepłymi. Nasionka pozbierałam, tutaj też część wysiałam, bo niektóre wysiewają się same, ale nasionka warto zebrać, żeby mieć pod ręką. A tutaj moje kuraski, kureńki sobie siedzą. Też mają cieplutko. O, jak ładnie się odzywają kurki, kurki, kurki moje. Malwy, kwitnące malwy przycięłam, a teraz wyrastają już kolejne tutaj malwy. Może się wysiały, bo część nasion spadła, część zachowałam też dla siebie, żeby można było wiosną wysiać. No i proszę zobaczyć, kocimiętka. Kocimiętka jest naprawdę bardzo piękną byliną, pięknie pachnie, długo kwitnie i dosyć nieatakowaną przez żadne szkodniki czy choroby. Można powiedzieć, że taką zdrową rośliną. Tutaj jeszcze gdzieniegdzie kwitną floksy wiechowate, dlatego jeszcze i jeszcze ich nie przycięłam. Gdy zakończą kwitnienie, wówczas dopiero wtedy przystąpię do przycinania i przytnę je niziutko przy ziemi. Ogród warzywny kolejny, ten w gruncie, wygląda tak. Tutaj trochę porozsadzałam truskawki, tak żeby zrobiły się jakieś rzędy. Jeszcze jasiek został, no i tyle. No już jest tutaj pusto, nie ma już nic, drodzy Państwo. No tak wygląda u nas jesień. Z tej strony rudbekia błyskotliwa, Sanka Ching. Pokazywałam Państwu, jak przesadzam i proszę zobaczyć, że nie przesadzam i rudbekia się przyjęła i rośnie naprawdę bardzo ładnie. Ja ją tutaj podlewam, pilnuję, żeby miała dobrze i myślę, że zdąży się jeszcze ukorzenić przed zimą. Tutaj Państwo znacie, po prawej stronie czerwieni się rdest himalajski, piękne poduchy srebrzysto-zielonych goździków, one też są prześliczne, jeszcze pachną, ale nie teraz, kwitną wiosną, a nad nimi miliny, miliny i jeszcze tutaj cały czas kwitną. Cóż my tutaj mamy? O, jak już jestem, to przejdę się z tej strony. Nie miałam za dużo, drodzy Państwo, ale posadziłam szczypiorek czosnkowy między liliowcami i wydaje mi się, że może się udać, że on tutaj będzie rósł. Wiem, że ten biały jakoś tak nie za wyraźnie wygląda wśród tych liści liliowców, Ale widać, maleńkie to są kępy. Myślę, że jak będą większe, to na pewno będą bardziej widoczne. No cóż, trzeba poczekać. Nie mam aż tyle, żebym mogła od razu tak pięknie posadzić całe tutaj rzędy, więc sadzę właśnie maleńkie kępy. Te zielone to już są niezapominajki, już tutaj zrobi się bardzo ładnie. Przy okazji będę miała mniej plewienia, bo jak się zazieleni, to i chwasty nie będą wyrastały. A szczypiorek czosnkowy nie jest brzydki, no piękne, kuliste, białe kwiaty. W ogrodzie kwitną hibiskusy, hibiskusy piękne, ketmie syryjskie. Jeszcze bardzo dużo kwiatów mają, śliczne kwiatuszki, tam z tyłu się różowi. Kolejna odmiana, no przepięknie to wygląda. A po prawej stronie kwitnie bardzo pięknie pięciornik na żółto. On wygląda też bardzo ładnie. Ja ten krzew wiosną przycinam i nadaję mu taką zwartą raczej formę, żeby nie był zbyt rozłożysty, bo to już jest stary krzew. No i eukomisy. Eukomisy mają się dzielnie, mają się tutaj bardzo dobrze na tej rabacie też z liliowcami. W skrzynkach mam tutaj posadzone koleusy. Te skrzynki mam, kiedyś służyły mi do różnych celów. Najpierw rosły agapanty, później próbowałam z ogórkami, ale jakoś tak nie za bardzo nic chciało rosnąć. Za to, znaczy agapanty rosły, przepraszam, agapanty rosły. Tutaj bym rzeczywiście powiedziała nieprawdę, ale koleusy rosną bardzo ładnie w tych skrzynkach i chciałabym je przezimować, żeby wiosną również tutaj rosły prześliczne koleusy. One i tak są maleńkie, bo późnym latem przesadziłam je z gruntu do skrzynek. Co ja tu miałam posadzone? Chyba groch. Też tak nie za bardzo rósł. Nie, ogórki. Ogórki, ogórki, przepraszam Państwa, miałam ogórki, one w ogóle rosnąć jakoś tak nie chciały, więc powyrywałam i posadziłam właśnie maleńkie sadzonki tutaj koleusów i tak one się tutaj bardzo ładnie rozrosły, dlatego zależy mi na tym, aby właśnie wszystkie te skrzynki w przyszłym roku uzupełnić ziemią i posadzić w nich koleusy i przenieść je tutaj, żeby było kolorowo. A za nimi tutaj cóż, lawenda, róże, języczka pomarańczowa. Ktoś mnie pytał w komentarzu, ile lat ona tutaj rośnie i gdzieś zgubiłam ten komentarz, nie mogę go odnaleźć. Rośnie 3 lata, proszę Państwa, ta języczka tutaj w tym miejscu 3 lata i podzieliłam ją tą, która rośnie przy stawie. Tu była naprawdę bardzo maleńka kępa tej języczki i rośnie teraz znakomicie, przepięknie, z tyłu astry fioletowe.
Też, też, też piękne, nie wiem co chwalić. Dzisiaj taki dzień ciemny, nie ma jeszcze motyli, nie ma pszczół, ale myślę, że jak tylko by słoneczko trochę zaświeciło, to jeszcze się tutaj pojawią. A tak wygląda łóżko wzniesione z marchwią. Była cebula, cebulę już dawno wybrałam. Została marchew, marchew 3 razy wysiewałam w tym roku. Cały czas ślimaki dokuczały bardzo. Tutaj już wybrałam, z tyłu jeszcze buraki czerwone zostały, ale i tą marchew też wybiorę, bo trzeba będzie te łóżka uzupełnić ziemią kompostową. A ziemia kompostowa, kompostownik wygląda tak. Trzeba będzie się tutaj dowiercić i wykopać od spodu. Już nawet tutaj zaczęłam widać taką małą jamkę, ale to dopiero bardzo skromny początek. Lawenda po przycięciu zakwita jeszcze jesienią i tutaj widzą Państwo, że jeszcze kwitnie i ślicznie pachnie, czyli jeszcze, jeszcze cały czas cieszymy się roślinami, ich kolorami, ich zapachami i bardzo ładnie tutaj wygląda, tak srebrzyście, dlatego mi się zamarzyło, aby wokół te skrzynki drewniane, one mają różne kształty, ale to nic, poukładać, bo mam ich dosyć sporo i właśnie posadzić po kilka sadzonek koleusów. Naprawdę wyglądają przepięknie, mnie się bardzo podoba, nie wiem jak Państwu, ale jest to roślina, która bardzo szybko rośnie w sprzyjających oczywiście warunkach i bardzo lubi donice. W gruncie rosną mi tylko te żółte odmiany najlepiej, natomiast te właśnie kolorowe kochają donice. Nie mogłabym przejść obojętnie i nie pokazać Państwu rdestu himalajskiego. Ja cały czas kuszę i Państwa zachęcam, bo jest to naprawdę przepiękna bylina. Nie będziecie żałować. Kupcie sobie, czy tam może ktoś znajomy ma i się podzieli, różne odmiany i naprawdę będziecie mieć bardzo wartościową roślinę. Ktoś, kto jest zapracowany, nie ma czasu, aby poświęcić dużo uwagi roślinom, myślę, że rdest himalajski będzie właśnie tą waszą radością w ogrodzie. Zawilec japoński przekwitł, miał piękne różowe kwiaty i takie zostały kuleczki po nim, też bardzo piękne, ozdobne. Ja tego nie przycinam, zostawiam do wiosny. Dlaczego? Dlatego, że gdy pojawi się szron, śnieg, niewielkie opady, to właśnie takie rośliny pozostawione wyglądają przepięknie, tajemniczo, malowniczo, a za nimi guzikowiec. Te kule to są kule guzikowca zachodniego, czyli potocznie koronawirus. Wyglądają przepięknie, teraz robią się coraz bardziej już Pomarańczowe i wkrótce będą całe pomarańczowe, bardzo śliczne kule, a koronawirus w tym roku wyjątkowo pięknie kwitł. Mam też zawilec japoński o białych kwiatach. On kwitnie, ma dwa kwiatuszki, ale ma i myślę, że ta kępa też czasem się rozrośnie i jak właśnie ten piękny różowy. Hortensja Fresmelba, czyż nie jest ona piękna, prześliczna, różowa. To jest roślina, która ma chyba trzeci rok w ogrodzie. Nie jest może za duża, ale za to na każdym pędzie ma przepiękne kwiaty, przebarwiające się, śliczne, różowe, no prześlicznie tutaj rośnie. Alejce różanej, tutaj przy pergoli, gdzie rosną róże okrywowe, róże pnące jeszcze kwitną, a z tyłu cudowna dama Larisa, Larisa róża okrywowa, ma masę kwiatów. Widzą Państwo, jakie piękne kwiaty. Kwitnie od maja aż do mrozów. Prześliczna, bardzo wartościowa, bardzo zdrowa, bardzo piękna odmiana i bardzo duża.